Witam serdecznie wszystkich. Mamy dzisiaj nowy filmik i tematem jego, o, widzimy, mamy napisane, są powłoki elektronowe i elektrony walencyjne. Zastanowimy się, co to wszystko jest i jak te powłoki rysujemy. Dobrze. Słuchajcie, przypominam, jakby ktoś zapomniał, że w atomie jest zawsze jądro. Tu to tak namaluję. Jądro. To jest taka malutka kuleczka, się śmieją moi uczniowie. A dookoła tego jądra, słuchajcie, krążą elektrony. I ta droga, po której elektrony krążą, jest tak nazywana właśnie, że to jest powłoka elektronowa. A to jądro, tam zawsze siedzą co? Protony i neutrony, pamiętacie? A elektrony sobie krążą po tych powłokach. I moi drodzy, wszystko jest fajnie, tylko że na danych powłokach nie zawsze tyle samo elektronów się mieści. Na takiej najbliższej powłoce mieści się tylko no, dwa elektrony. A za dużo to, to no nie jest, nie? Jeden i drugi, one cały czas sobie biegają, żeby się nie zderzyć. W jądrze może być więcej tych protonów, neutronów. No to pytanie jest, jak rozmieścić te elektrony, skoro akurat na tej najbliższej mieszczą się tylko dwa. No to już od razu się domyślacie, że musi ich być więcej. I słuchajcie, następna jest jeszcze też jeszcze taka bardziej kulista, ale następna to już są potem cudawianki. Potem się robią już takie, o, jakieś helikopterki. Namalowałam w jednej mojej klasie. Uczniowie już pękali ze śmiechu. A na każdej, słuchajcie, siedzą i tak zawsze po dwa elektrony. Następne to są jeszcze bardziej skomplikowane rysunki. Tego by się już nie dało rysować, więc trzeba było jakoś po prostu inaczej wymyślić, jak rysować te powłoki. No i co sobie, słuchajcie, chemicy wymyślili? Wymyślili dość taki ciekawy sposób do rysowania tych powłok. Tu powiedzmy jest jądro. No tak sobie wymyślili, że następna powłoka, tylko jej kawałeczek rysują. Nie całą, tylko jej kawałeczki. I tak sobie, jeżeli będzie dużo potrzeba tych powłok, to takie sobie tylko kawałeczki rysują. A jak, słuchajcie, je nazwano? No, zaczęto jakoś tak dziwnie od środka alfabetu, że ta pierwsza się będzie nazywać K, ta najbliżej jądra, ta następna no to K L, potem będzie M, N, no i potem, słuchajcie, jeszcze O, potem ewentualnie P i ktoś powie, a tak do Z dojedzie. A słuchajcie, do Z to na pewno nie doleci, bo to po prostu byłyby już takie ogromne pierwiastki, no, że jeszcze nie zostały odnalezione. Na razie nam wystarczy tych powłok, powiedzmy sobie tylko do P.
I teraz, moi drodzy, jak to policzyć, ile to na tej powłoce zawsze mieści się elektronów po kolei? Do tego służy taki fajny wzór matematyczny. No, niektórzy jak słyszą matematykę, to od razu już są załamani. Słuchajcie, ten wzór, łatwo go zapamiętać, bo to są takie sobie dwie dwójeczki. Jedna duża, jedna mała. Jak to w chemii bywa, zawsze jest jedna duża, jedna mała. Tylko że tym razem ta duża jest tu i to jest zwykłe potęgowanie. A tu mamy taką literkę N, ale to nie musi być N. Jakby ktoś chciał, to sobie mogę może napisać tak. A dlaczego nie? A jakby ktoś chciał, to może sobie tak napisać. Ta litera, słuchajcie, jest nieważna. Chodzi o to w tym wzorze, że pod tą literkę będziemy sobie wstawiać kolejne liczby. Zaczniemy zawsze od jeden, potem zaczniemy od dwa, od trzy i tak dalej. I jak będziemy sobie te liczby wstawiać, to za każdym razem nam wyjdzie, ile elektronów mieści się na takiej danej powłoce. To wygląda tak trochę skomplikowanie, ale zobaczycie, że to jest dosyć proste. No spróbujmy sobie z tego pierwszego wzoru. Dwa razy jeden do drugiej. O, patrzcie. I wcale nie jest takie trudne, nie? Najpierw potęgowanie, czyli dwa razy jeden do drugiej to jest zawsze jeden. To wychodzi ile? Dwa. No i wyszło, że na tej powłoce, słuchajcie, K mogą się mieścić tylko dwa elektrony. Więcej nie. No to policzmy sobie z następnego wzoru tą następną, czyli dwójeczka. Byłoby tak, dwa razy dwa do drugiej. Najpierw potęgowanie, dwa razy, a dwa do drugiej to chyba wiecie, że cztery, nie? No to dwa razy cztery, no ile? No osiem. Świetnie Wam poszło. Czyli wiemy, że ten następnej może się mieścić tylko osiem elektronów na tej L. Jak policzyć na tej M? Bierzemy kolejną liczbę. I znowu ten sam wzór. Dwa razy zamiast A wstawimy sobie trójeczkę do drugiej. Bo dwójeczki zawsze muszą być. Te dwie dwójeczki. No to dwa razy ile? trzy do drugiej to chyba dziewięć, nie? Nie trzy razy dwa, że ktoś nie pomylił, tylko potęgowaniu to jest trzy razy trzy. Tą samą liczbę się mnoży przez tą samą. Czyli będzie dziewięć. A dwa razy dziewięć, o, osiemnaście. Zmieściło mi się na tej kartce jeszcze tak. No to słuchajcie, ile się na tej następnej mieści? osiemnaście elektronów. No dobra, to teraz no jeszcze mamy jedną N. Mieliśmy już trójeczkę, to weźmiemy sobie w tym wzorze czwóreczkę. Dobra? Dwójeczki zostają malutkie, a tu będzie czwóreczka.
Czyli będzie dwa razy cztery do drugiej. Mhm. A cztery do drugiej to jest cztery razy cztery, czyli chyba szesnaście, tak? Przy okazji potęgowanie, nie? Potrenujemy, na matmę się przyda. To ile będzie? trzydzieści dwa. No to okazuje się, że na tej następnej powłoce może mieszkać sobie już aż trzydzieści dwa elektrony. Czy już się domyślamy, że te powłoki są coraz większe, tak? Coraz większe. Jeszcze mamy następną O. Czwóreczkę już mieliśmy, to weźmiemy sobie piąteczkę. No tak się to liczy po kolei. Czyli mamy tak, dwa razy pięć do potęgi drugiej, to jest pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. dwa razy dwadzieścia pięć? Mówicie pięćdziesiąt. No to dobrze mówicie. Świetnie. Mamy pięćdziesiąt elektronów się tu mieści. No a jeszcze słuchajcie, te P. pięć już było, to sześć, nie? dwa razy sześć na drugiej to się równa dwa razy. Ile jest sześć do potęgi drugiej? sześć razy sześć. trzydzieści sześć. A dwa razy trzydzieści sześć to chyba jest siedemdziesiąt dwa, tak? No i słuchajcie, siedemdziesiąt dwa elektrony, tak? siedemdziesiąt dwa elektrony się tam mają mieścić. Sporo. No i moi drodzy, więcej tych powłok nam no nie jest za bardzo aż tak potrzebnych, bo pierwiastki, jak zobaczycie, wcale nie są takie duże. I teraz my zrobimy sobie takie proste ćwiczenko praktyczne, słuchajcie. O, zaraz wezmę drugą karteczkę. Wzięlibyśmy sobie na przykład jakiś pierwiastek, słuchajcie, który miałby wszystkich elektronów sześćdziesiąt, tak? Miałby sześćdziesiąt elektronów. Jaki to w ogóle jest pierwiastek, to później zobaczymy w układzie. Na razie tylko będziemy się zastanawiać, jak te elektrony wszystkie w tym pierwiastku są umieszczone na tych powłokach. Słuchajcie, jak ktoś pamięta te powłoki na pamięć, ile ich jest, to fajnie. Jeżeli nie, to zawsze pamiętajcie nasz wzór z dwójeczkami. Jakiś x, jakiś n, obojętnie. Dwójeczki, potęgowanie. Zawsze sobie wyliczycie. Dobrze? I teraz no, ja akurat na świeżo liczyłam z Wami, to pamiętam wszystko, nie? Poza tym no, domyślacie się, że tyle lat tego uczę, że już to naprawdę mam w głowie. Ale jak ktoś by zapomniał, to naprawdę z tego wzoru sobie szybciutko wyliczy. Więc słuchajcie, na tej pierwszej mieszczą się dwa. A mamy sześćdziesiąt. No dobra, z sześćdziesięciu dwa załatwione. Mają mieszkanie, już sobie mieszkają na powłoce K. Na L wszystkich mogło mieszkać osiem, nie?
No dobra, no to ile już mieszka? Ile gości? No nie, byśmy gości rozmieszczali. dziesięć już mamy z głowy, nie? Fajnie, zostało jeszcze pięćdziesiąt. Jedziemy dalej. Na następnej M, ile się tam mieściło? osiemnaście elektronów. No to fajnie, to mamy dziesięć plus osiemnaście, to już chyba się tych wszystkich, o, tu mieści razem dwadzieścia osiem, tak? dwadzieścia osiem mamy z głowy. No dobra, ale było sześćdziesiąt, to jeszcze nam zostają. No to jeszcze musimy następnych umieścić na następnej. Na tej się mieściło, słuchajcie, trzydzieści dwa elektrony. I teraz musimy się zastanowić. sześćdziesiąt wszystkich, tu już mieliśmy dwadzieścia osiem, no to sześćdziesiąt odjąć dwadzieścia osiem, nie jest to przypadkiem trzydzieści dwa? Co? Chyba tak, nie? dwadzieścia plus trzydzieści, pięćdziesiąt, osiem plus dwa, sześćdziesiąt, zgadza się. Czyli słuchajcie, resztę tych wszystkich elektronów upchniemy na tej powłoce N. Wszystkie trzydzieści dwa i mamy sześćdziesiąt z głowy. Czyli jeżeli będzie taki pierwiastek, który będzie miał sześćdziesiąt elektronów, a przy okazji przypominam, że protonów też będzie miał sześćdziesiąt, to na pewno one się tak zmieszczą na tych powłokach. Widzicie, że dojechaliśmy tylko do N powłoki. My tam jeszcze sobie pisaliśmy przed chwilą O, przypomnę Wam, była jeszcze O i była jeszcze P, tak? Na razie wykorzystaliśmy tylko N. A tak przy okazji, słuchajcie, co to za pierwiastek, który ma sześćdziesiąt protonów, czyli jego liczba atomowa wynosi sześćdziesiąt, to który to, słuchajcie, jest, o, taki chyba gdzieś powinien być lantanowiec. No, no właśnie, jest tu taki sobie, o, ma, liczba jego atomowa jest sześćdziesiąt, czyli neodym. Taki sobie neodym ma sześćdziesiąt. Dobra, słuchajcie, a popatrzmy te nowe odkryte tutaj, to ile one to mają tych elektronów, jaka jest ich liczba atomowa? sto osiemnaście. O, ostatni odkryty, słuchajcie, mamy sto osiemnaście. Dobra, no to ciekawe, słuchajcie, jak ten sto osiemnaście, jak on by miał te wszystkie elektrony umiejscowione, nie? Ten już żeśmy sobie zrobili sześćdziesiąt, a ten miał mieć sto osiemnaście. O, prawie że dwa razy tyle. No sześćdziesiąt i sześćdziesiąt byłoby sto dwadzieścia, nie? To słuchajcie, sześćdziesiąt już mamy tutaj, tak? Pamiętacie? Dotąd był pierwiastek sześćdziesiąt. No to teraz następna powłoka, bo widzimy, że jeszcze zostaje, jeszcze dużo brakuje do stu osiemdziesięciu. W następnej powłoce można zmieścić pięćdziesiąt elektronów.
No to sześćdziesiąt plus pięćdziesiąt, słuchajcie, a ta powłoka się nazywa oczywiście O, to sześćdziesiąt plus pięćdziesiąt to ile już mamy? To już sto dziesięć. Zgadza się? No już mamy sto dziesięć. To ile nam jeszcze zostało? No tylko osiem. No to widzicie, że ten ostatni potrzebuje jeszcze powłoki P i ile my tylko zmieścimy tutaj dla niego elektronów? No tylko osiem. Ta cała powłoka jest wielka, słuchajcie, ona ma siedemdziesiąt dwa miejsca, ale ten pierwiastek nie wykorzystuje wszystkich. Nim będzie tylko osiem elektronów. Tylko osiem. Czyli on ma jeszcze sporo zapasu. Czyli widzicie, że nawet ten ostatni pierwiastek z układu okresowego wykorzystuje tylko, na tej powłoce mieści się osiem elektronów, więc jeszcze sporo pierwiastków mogą odkryć, a powłoka dalej będzie P. No zobaczymy, czy to się, słuchajcie, kiedyś jeszcze zdarzy. No za mojego życia to dość sporo pierwiastków odkryto, więc ja myślę, że jak wy będziecie gdzieś w moim wieku, no to jeszcze może ileś tam pierwiastków nowych odkryją. I już będziecie wiedzieć, że P powłoka dość pojemna. Gdyby brakło P, no to na pewno jakiś pierwiastek będzie musiał mieć następną Q. Dlaczego nie, prawda? Ze wzoru byśmy wyliczyli, ile by to było. Tam wstawialiśmy szóstkę, wstawilibyśmy siódemkę, no i tak po kolei. Dalibyśmy radę to zrobić. No słuchajcie, no i w ten sposób rozmieszcza się te elektrony. A niektórzy moi uczniowie mówią, proszę panią, jest takie trudne, my tego nie zapamiętamy. Trening czyni mistrza, moi drodzy. Zrobimy sobie jeszcze jeden przykład, tak na spokojnie, aby jeszcze raz to sobie utrwalić. Weźmy sobie teraz jakiś pierwiastek, który powiedzmy ma czterdzieści osiem elektronów, tak? Przy okazji zawsze przypominam, że jeżeli ma czterdzieści osiem elektronów, to na pewno ma też czterdzieści osiem protonów, czyli jego liczba atomowa Z jest równa czterdzieści osiem. Tak? Potem poszukamy, co to za jaki jest. No i słuchajcie, jest jądro i jak te powłoki nazywamy? Pamiętacie już? Kolejne litery alfabetu, zaczyna się to od K. K, potem co? L, M, tak? Potem byłoby co? N. I co po N? O, mówicie? Dobra, i P. Najlepiej, jeżeli ktoś nie pamięta, ile tych elektronów można tu rozmieścić, to jest taki fajny wzorek. Dwa razy cyferka, zaczynamy zawsze od jedynki do drugiej, potem dwójka do drugiej, trójka do, do drugiej, taki wzór. Jeżeli podstawilibyśmy jedynkę, to wyjdzie nam K. Jeżeli dwójeczka, wyjdzie nam L, trójeczka M i tak po kolei czwóreczka, piąteczka, szósteczka.
No my to świeżo liczyliśmy, więc ja myślę, że te pierwsze powłoki na pewno pamiętacie, że na pierwszej mieści się tylko dwa elektrony, na drugiej mieści się tylko osiem elektronów. To razem mamy ile? Słuchajcie, dwa i osiem, dziesięć. A wszystkich ma być ile? czterdzieści osiem. No to jak dziesięć, to jeszcze trzydzieści osiem mamy do rozmieszczenia, tak? Na następnej mieści się osiemnaście, to ile mamy razem? dziesięć i osiemnaście, mamy już dwadzieścia osiem do tego miejsca, tak? Tutaj mamy wszystkich dwadzieścia osiem, a pamiętamy, że jeszcze czterdzieści osiem, czyli jeszcze dwadzieścia więcej nam zostało do umieszczenia. dwadzieścia elektronów więcej, bo tu już mamy umieszczone dwadzieścia osiem, a my mamy mieć wszystkich czterdzieści osiem, czyli dwadzieścia więcej. A ta powłoka, słuchajcie, ona wszystkich mieści trzydzieści dwa elektrony. Czyli na tej powłoce możemy spokojnie umieścić te nasze dwadzieścia elektronów i jeszcze zostanie dwanaście miejsc, tak? Czyli nie wykorzystujemy jej całej. Jak my to teraz, słuchajcie, byśmy pisali tak fajnie matematycznie, że tak fajnie wyglądało. Na powłoce K siedzą dwa elektrony, na powłoce L siedzi ich osiem, na powłoce M siedzi osiemnaście, a na powłoce N mogłoby być wszystkich trzydzieści dwa, ale my tyle nie mamy w tym pierwiastku, mamy tylko czterdzieści osiem, to na tej będzie sobie siedzieć tylko dwadzieścia. I zliczmy to zawsze jeszcze raz, upewnijmy się, czy dobrze żeśmy zrobili. dziesięć plus dwadzieścia jest trzydzieści, plus osiemnaście jest czterdzieści osiem. Jest. Czyli tak wy-, wygląda taki krótszy zapis niż to tutaj wszystko, taki fajny, krótszy zapis ilości wszystkich elektronów tego pierwiastka. A co to, słuchajcie, za pierwiastek? No to szybciutko do układu. Szukajcie takiego, którego liczba atomowa jest czterdzieści osiem. No już sobie taki tu znalazłam. Widzicie? Jest to kadm. Ma tu czterdzieści osiem. Ma. Czyli znaleźliśmy, słuchajcie, kadm, że jest to kadm. Tym pierwiastkiem jest kadm C D. I tak wygląda, słuchajcie, taki jego zapis tych powłok. I teraz ostatnie pytanie, które było, słuchajcie, w temacie naszego filmiku, przypomnę je. Co to są te elektrony walencyjne? Nie walentynkowe przypadkiem, tak mi kiedyś uczeń powiedział, tylko walencyjne. Słuchajcie, elektrony walencyjne to są te najbardziej oddalone od jądra, czyli w tym naszym konkretnym przypadku te. Te, które siedzą na ostatniej powłoce. Widzicie? Ta powłoka tutaj N, ona jest najdalsza od jądra. I na niej siedzi dwadzieścia elektronów, tak? Czyli te elektrony na tej ostatniej powłoce nazywane są elektronami, pamiętacie? Walencyjnymi.
Walencyjne, czyli najbardziej oddalone od jądra. Tak? Czyli co to są w ogóle powłoki elektronowe? To są te takie drogi, po których krążą elektrony wokół jądra. Ile tych powłok może być? No może być ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć do dzisiaj, tak, potrzebnych. Ostatni pierwiastek potrzebuje powłoki P. Od jakiej literki zaczynamy? K, L, M, N, O, P. Ile elektronów może się mieścić na danej powłoce? Na K tylko dwa, na L tylko osiem, na M osiemnaście, na N trzydzieści dwa, na O, kto pamięta ile na O? pięćdziesiąt, a na P siedemdziesiąt dwa elektrony. Jeżeli ktoś nie ma głowy do tych liczb, a lubi sobie zapamiętać tylko jeden, jedyny wzorek, to mamy go tutaj, tak. I jeżeli za N zaczniemy podstawiać liczby, zaczynając od jeden, to zawsze nam wyjdzie jedynka, to będzie ta powłoka K, dwójeczkę wstawimy, to będzie L, trójeczka M, czwóreczka N, piąteczka O, szósteczka O. Na początku żeśmy to sobie liczyli, więc możecie sobie puścić filmik jeszcze raz i to sobie przeliczyć. No dobrze, moi drodzy, to tak już coraz to bardziej się ta chemia robi skomplikowana, ale pamiętajcie, że trening czyni mistrza. Jeżeli ktoś sobie to chce utrwalić, to może sobie zawsze pooglądać mnie kilka razy, tak, jedząc obiad czy cokolwiek innego. No i wtedy do głowy nam to wejdzie. Mam nadzieję, że troszeczkę dzisiaj Wam potłumaczyłam. No to dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do następnego razu.